Rozpoczęły się Mistrzostwa Świata Kobiet U18 w hokeju na lodzie Dywizji 1B. Wszystkie spotkania rozgrywane w ramach zawodów odbędą się na lodowisku Jantor w Katowicach.
Bardzo się cieszymy, że tutaj katowicki Jantor po raz kolejny jest areną, gospodarzem takiej międzynarodowej imprezy. Zawsze, niezależnie od wieku, reprezentacja Polski buduje pozytywny klimat dla danej dyscypliny sportu, w tym wypadku hokeja kobiecego. Jestem przekonany, że jest to dyscyplina, która bardzo szybko się rozwija i zainteresowanie hokejem kobiet jest coraz większe, więc ten wymiar reprezentacyjny i zmagania z pięcioma drużynami z różnych części świata, co warte podkreślenia, jest zawsze takim elementem, który przyciąga młodych, a w zasadzie młode adeptki tej właśnie dyscypliny sportu.
Są to Mistrzostwa Świata grupy 1B. Walczymy w Katowicach. Chcemy oczywiście powalczyć o awans do dywizji wyższej. Jest to trzeci poziom rozgrywkowy w hokeju juniorskim, w hokeju kobiecym. No, trudno tutaj wskazać faworyta, bo zazwyczaj w tych rozgrywkach juniorskich te roczniki się zmieniają co roku. Wiadomo, że organizuje się po to w Polsce, żeby nasza drużyna miała wsparcie kibiców. Ściany pomagają gospodarzom, ale to na lodzie dopiero się okaże, kto wygra ten turniej. Mamy tutaj przekrój praktycznie reprezentacji z całego świata, bo dzisiaj już grały Australijki, teraz grają Koreanki, mamy Dunki, mamy Hiszpanki, także każdy praktycznie kontynent jest reprezentowany. I tak jak mówię, no nie odważyłbym się tutaj wskazać faworytek. Mam nadzieję, że będzie dobry hokej, że dziewczyny nasze wytrzymają presję tutaj tego turnieju u siebie. W domu mnóstwo na pewno będzie znajomych, rodzin. Mam nadzieję, że pokażą dobry hokej.
Zaraz po ceremonii otwarcia mistrzostw odbył się mecz pomiędzy reprezentacją Polski i Korei Południowej, który zakończył się zwycięstwem Polek 4-1.
Ciężki przeciwnik, na pewno silnie grał. Ciężko było go mijać, bardzo dziewczyny grały fizycznie, co gdzieś tam nam nie ułatwiało naszych założeń, aczkolwiek jak widać wynik na plus dla nas.
Jesteśmy bardzo zadowolone. Już trzeci raz z rzędu mamy Koreę jako pierwszy mecz na mistrzostwach, więc no wiemy, czego się spodziewać. Pomimo tego, że to nowa drużyna przyjeżdża z każdym rokiem, no to i tak jakby no chcemy wygrać ten pierwszy mecz, żeby nam dał takiego kopa do reszty mistrzostw.
Myślę, że jeżeli chodzi o każdy mecz, przygotowujemy się indywidualnie i każdy mecz jest po prostu pod dyktando Polski. Mamy grać jako zespół, tutaj nie będziemy patrzeć na przeciwników. My chcemy grać taki sam hokej, jak graliśmy na tym meczu, tak chcemy grać na każdym innym. Możemy się jedynie rozpędzać, żeby było tylko jeszcze lepiej.
Trzeba przyznać, że mamy dużo doświadczeń, jeśli chodzi o organizację międzynarodowych wydarzeń, bo to nie tylko hokej na lodzie, ale też piłka ręczna, siatkówka, koszykówka. Będziemy niebawem gospodarzem kolejnego wielkiego wydarzenia Eurobasketu w katowickim Spodku, więc te doświadczenia zbieramy, a przy okazji oczywiście oferujemy mieszkańcom miasta i całej Górnośląsko-Zagłębiowskiej metropolii niezwykłe emocje sportowe na najwyższym poziomie.
Mecze odbywające się w ramach Mistrzostw Świata Kobiet poniżej 18 roku życia będą rozgrywane w Katowicach do 13 stycznia.